Ile kosztuje budowa takiego domu modułowego? Przedstawiamy Z454, 86 metrów w parterze, idealnie zaprojektowanych pod Ciebie i Twoją rodzinę. Zapraszamy do środka. Wchodząc, trafiamy do wiatrołapu o powierzchni prawie 5 metrów kwadratowych. To idealne miejsce na pojemną szafę na buty i kurtki, a jednocześnie przestrzeń, która tworzy pierwsze wrażenie u gości. Następnie trafiamy do holu, praktycznej przestrzeni pełniącej funkcję łącznika pomiędzy strefą dzienną i prywatną częścią domu. Strefa dzienna to serce domu, salon połączony z otwartą kuchnią. Na 22 metrach kwadratowych rozciąga się przytulna, jasna przestrzeń, w której codzienność nabiera wyjątkowego charakteru. To tutaj możesz rozpocząć dzień poranną kawą, a wieczorem odpoczniesz z książką w ręku lub ulubionym serialem. Twoja kuchnia. Niemal 9 metrów funkcjonalnie zaaranżowanej przestrzeni. Tutaj wspólnie przygotowujecie rodzinne śniadanie, zaczynając dzień w dobrej atmosferze. Przy kuchni znajduje się pomieszczenie gospodarcze o powierzchni nieco ponad 3 metrów kwadratowych. Może pełnić funkcję małego pomieszczenia gospodarczego, które ułatwia organizację codziennego życia. To wystarczająco dużo miejsca, by przechować zapasy spożywcze oraz sprzęty kuchenne. Przechodzimy do drugiej części domu, w której znajduje się łazienka, w której mieści się wanna, prysznic wraz z toaletą i umywalką. Po drugiej stronie domu znajduje się strefa nocna z trzema sypialniami, przeznaczonymi wyłącznie dla Twojej rodziny. Twoja sypialnia o powierzchni 14 metrów kwadratowych to oaza spokoju. Miejsce, w którym możesz w pełni się wyciszyć, a dzień wita Cię naturalnym światłem wpadającym przez okna. Sypialnie dzieci mają 10 i 11 metrów kwadratowych. Każde z nich ma własny, prywatny kąt. To tu odrabiają lekcje, bawią się i odpoczywają. Przestrzeń została zaprojektowana tak, by rozwijać ich samodzielność i komfort codziennego życia. To jeszcze nie koniec. Na poddaszu czeka 42 metry kwadratowe powierzchni. Ten strych może pełnić funkcję dodatkowej przestrzeni, którą można zagospodarować według własnych potrzeb, na przykład do przechowywania. To tylko przedsmak możliwości, jakie oferują nasze domy. Zostaw adres e-mail w komentarzu, na który mamy wysłać szczegółową ofertę. Zachęcamy do kontaktu z nami oraz śledzenia naszych social mediów, aby być na bieżąco, nie przegapić dni otwartych i odkryć swój dom marzeń już dziś.